Hej, witam Was serdecznie. Jesteśmy w Maladze, w sklepie Rossmann, bo przyjechaliśmy tutaj tylko z malutkim bagażem podręcznym i musimy sobie kupić takie podstawowe rzeczy do higieny i kosmetyki, czyli na przykład tutaj takie damskie dla kobiet będą potrzebne rzeczy, które możemy sobie kupić, szampony, odżywki.
No nie brałem, no bo to się, wiesz, coś takiego, dobry szampon jakiś tam.
Patrzymy sobie tutaj na ceny i dezodorantów, żeli różnych pod prysznic. I ceny są naprawdę bardzo podobne do naszych cen. Po 3-4 euro spokojnie można sobie kupić produkt, który również jest u nas w Polsce, który lubicie i używacie. Jeżeli cen tutaj nie widzicie zbyt dobrze, to na pewno wiecie o tym, że możecie sobie przy zwiększeniu i zbliżeniu filmiku zobaczyć dokładnie ceny danych produktów. Tak, tu są jakieś szampony i odżywki z danych firm i dezodoranty. Możecie sobie zbliżyć i również zobaczyć ceny. Ceny są 3-4 euro kosztują te produkty. Możecie sobie spokojnie kupić, nie trzeba ich dźwigać od nas, z naszego kraju. Ceny są naprawdę takie jak w naszym sklepie. Podejrzewam, że jak jest promocja, to nawet można kupić naprawdę w bardzo atrakcyjnej cenie. Tutaj są produkty do higieny jamy ustnej, jakieś takie drobiazgi, które można sobie kupić. Tutaj również sprawdzałam ceny kosmetyków, jakieś kredki do oczu, tusze, cienie. Ceny są w zasadzie takie jak i u nas. Także polecam Wam serdecznie. My idziemy z naszym koszyczkiem zaraz do kasy i będziemy płacić za nasze wybrane produkty. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam do oglądania moich filmików z podróży. Pa!